Cześć wszystkim, dzisiaj typujemy sobie, jeśli chodzi o najbliższe spotkanie Polska-Niemcy. Kto wygra to spotkanie? No oczywiście, no wszyscy jesteśmy za Polską, ale patrząc realnie, a to jest ciekawa sytuacja, bo Niemcy ostatnio kiepsko się prezentuje, Hansi Flick dużo popełnia błędów. Naprawdę istnieje duże ryzyko, znaczy duże prawdopodobieństwo, że Polska może wygrać to spotkanie. No ale właśnie o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Kurczę, jakby Polska wygrała z Niemcami, to byłaby nieprawdopodobna sytuacja, nawet w meczu towarzyskim, no to Santos, jego po prostu tutaj akcja od razu by urosły w Polsce. No ale właśnie, czy to jest możliwe? Zrobimy sobie taką analizę, e, tak, przed tym spotkaniem, typy oczywiście pół żartem, pół serio, bo nigdy nie wiem, jak to się zakończy. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Klik także w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. No właśnie, dzisiaj na temat spotkania Polska kontra Niemcy, spotkanie, które będzie mieć miejsce już za chwilę, bo szesnastego czerwca w piątek. Ja myślę, że piątek to jest piętnastego czerwca, no ale mniejsza z tym. O dwudziestej czterdzieści pięć mecz towarzyski. No tam Santos, wiadomo, kręcił nosem, nie było, tam przeciwnik nie był wygodny dla Santosza. Natomiast tak, no wiadomo, Kuba Błaszczykowski kończy swoją przygodę, jeśli chodzi o reprezentację Polski. Trwają dyskusje, ile wystąpi w tym meczu, czy to będzie po prostu szesnaście minut, czy to będzie początek meczu, czy to końcówka meczu. Fajna sprawa, na pewno podziękowanie dla Kuby należy się, po prostu patera pamiątkowa przed spotkaniem, pewnie tak uroczystość. Na pewno fajna, bardzo fajna sprawa. No, dużo nie da tej reprezentacji teraz, tak, no nie oszukujmy się, no bo też po prostu tutaj Kuba bardzo mało, gra, ma, mało grał ostatnimi czasy. Natomiast no warto po prostu go pożegnać, bo jak grał w tej reprezentacji w swoich czasach świetności, naprawdę dodawał dużo tej reprezentacji. Natomiast tak, Polska kontra Niemcy. Niemcy ostatnio się zbłaźnili, muszę powiedzieć, jeśli chodzi o ich występy. Jeśli chodzi o Hansiego Flicka, on dosyć dużo po prostu eksperymentuje, jeśli chodzi o defensywę, e, tak, i też po prostu poprzesuwanie niektórych zawodników, więc tutaj może być po prostu niespodzianka. Sane w ostatnim meczu towarzyskim to praktycznie człop, człapał, spacerował całe spotkanie. Szokująca dla mnie sprawa, zawodnik po prostu Bayernu Monachium, zawodnik reprezentacji Niemiec. E, zresztą po prostu tutaj te, tak selekcjoner reprezentacji Niemiec Hansi Flick, który go wcześniej prowadził w Bayernie Monachium. No jeżeli takim tak będą, będzie reprezentacja Niemiec grać z reprezentacją Polski, to są szanse, że Polska może ich pokonać, tak? Nie wiemy tak naprawdę, w jakim składzie wyjdzie reprezentacja Polski, czy tutaj Robert Lewandowski rozegra pełne spotkanie, czy będzie grzał ławkę, czy po prostu nie będzie go jakby no, wykorzystywał w tym spotkaniu, tak my, my, jakby z obawy na kontuzję, czy jakieś problemy inne zdrowotne.
Roberta w tym spotkaniu Santos, no zobaczymy. Natomiast tak, zobaczymy sobie jeszcze typy, jakie są po prostu przed tym spotkaniem, jakie pojawiły się tutaj e, typy. Kliknijmy tak. O, patrzcie, już jest po prostu jakaś grafika. Polska kontra Niemcy, wiadomości, a nie ma jeszcze, no myślałem, że będą po prostu informacje. Reprezentacja Niemiec w rozsypce przed meczem z Polską, kończy nam się czas, panie Flick. No bo tak rzeczywiście jest, no to to, co właśnie mówiłem, Lewandowski powinien zagrać z Niemcami. Zresztą tutaj ten artykuł, jeśli chodzi o Polskie Radio dwadzieścia cztery, idealnie oddaje po prostu sytuację, jeśli chodzi o reprezentację Polski, e, reprezentację Niemiec, także ona jest w rozsypce. Nie jest słaba, ale jest w rozsypce. Fernando Santos ma powody do obawy, gwiazdy reprezentacji Niemiec przyjadą do Polski. Mecz z Niemcami pożegnaniem Błaszczykowskiego dla Kuby to, dla Kuby to wiele znaczy. Wiele to znaczy, ale to też może być inna sprawa, także ten mecz z Polską może być przełamaniem właśnie dla reprezentacji Niemiec, jeśli chodzi o tą gorsze te mecze wcześniej i właśnie po prostu nam wklepią, tak? To też jest na dwoje babka wróżyła. Albo rzeczywiście reprezentacja Niemiec kiepsko będzie się prezentować, albo się przełamie i nam po prostu tutaj złoją tyłek, nie? Mo- mo- można powiedzieć tak brzydko. Więc tak wygląda sytuacja, jeśli chodzi o to spotkanie. Zobaczmy sobie tutaj jeszcze, czy są po prostu jakieś informacje. Jeśli chodzi o składy, też te, te, te składy nie są przedstawione. No wiadomo, gramy na Stadionie Narodowym, bilety sprzedały się tak, roze, roze, rozeszły się jak ciepłe bułeczki. Natomiast tak, ja powiem w ten sposób, jeżeli Niemcy będą grać tak ostatnio kiepsko, to jest szansa, że po prostu Polska może pokonać Niemcy. Warunek jest taki, że no rzeczywiście Robert Lewandowski musi rozegrać pełne spotkanie. Tak, wiemy, że Reca po prostu już tam zjechał, jeśli chodzi o tą reprezentację Polski, bo ma tam jakąś kontuzję, będzie przechodził tutaj artroskopię kolana. No, zobaczymy, na jaki skład się zdecyduje, chyba że kompletnie Santos to odpuści, tam to jest inna sprawa. <laughs> No, pojawiają się też takie dyskusje, tak, jeżeli Kuba Błaszczykowski miałby rozegrać całe spotkanie, raczej nie, bo to będzie dosyć duże osłabienie. Wiadomo, że reprezentacja Niemiec nie podchodzi do meczu towarzyskiego jak do meczu towarzyskiego, dla niej każdy mecz jest tak samo ważny jak, jak, jako punkty. Natomiast no, istnieje takie ryzyko, że jak Kuba będzie grał całe spotkanie, to dosyć będzie prosta taktyka reprezentacji Niemiec. Gramy na Kubę, bo Kuba jest słaby, tak, tam jest dziura i w tym, przez tą dziurę wchodzimy po prostu pod bramkę do reprezentacji Polski, tak, uderzamy. No oby taka sytuacja nie miała miejsca, natomiast no, mogą tutaj być braki. Ja wiem, że Kuba się tam spręży i tak dalej, będzie, przygotuje się, pobiega trochę, tak i tak dalej, no ale jednego tego rytmu meczowego mu zabraknie. Więc tak wygląda sytuacja, jeśli chodzi o to spotkanie. Zobaczmy sobie tutaj na reprezentację Niemiec ostatnie mecze, czy po prostu tu się pokaże. Mamy tutaj tak mecz szesnastego czerwca i wczoraj właśnie Polska kontra Ukraina, mecz, który zakończył się remisem trzy do trzech. E, tak, e, po prostu tutaj tak wyglądała ta sytuacja. Niemcy kontra Belgia, Belgia pokona Niemcy trzy do dwóch, no ale wiadomo, Belgia jest mocna. Niemcy kontra Peru, no oklep Peru praktycznie tak, znaczy oklep nie, Tutaj Niemcy wklepali Peru dwa do zera, więc taka, tak wygląda po prostu ta sytuacja, ale z Ukrainą naprawdę ta reprezentacja Niemiec kiepsko wyglądała, kiepsko się prezentowała. Jeżeli oni tak się prezentują z reprezentacją Ukrainy, no to Polska ma duże szanse, żeby tutaj zwyciężyć, tak, żeby zwyciężyć. No wiadomo, Ukraina też ma specyficzną sytuację, tak, no bo trwa wojna, to ci piłkarze grają po prostu za, troją się i dwoją praktycznie, no ale no reprezentacja Niemiec raczej nie ma słabych meczów, tak, rzadko się zdarzają, ale rzeczywiście to spotkanie było kiepskie w wykonaniu tej reprezentacji e, Niemiec. Zresztą zobaczmy sobie tutaj na to spotkanie, kto strzelił gola. Tak, mamy tutaj bramkę Havertza, Kimmicha w doliczonym czasie gry, Füllkrug, tak, także po prostu tak to właśnie wyglądało. Tak wygląda ta sytuacja, jeśli chodzi o reprezentację, reprezentację tutaj Niemiec. Jestem ciekaw, co wy na ten temat sądzicie, co na ten temat myślicie, jak typujecie. No miejmy nadzieję, że wszyscy zawodnicy będą zdrowi, bez kontuzji, bez żadnych po prostu przygód. No też pytanie jest takie, jaki zdecyduje się wystawić skład, tak, czy odpuści jako to mecz towarzyski. E, tutaj będzie sugerował się kolejnym spotkaniem tutaj Santos, czy rzeczywiście po prostu wystawi mocny skład, Kuba Błaszczykowski będzie tylko na parę minut, nie będzie to w jakiej będzie formie, tak, no bo jak będzie grał dziewięćdziesiąt minut, tak powiedziałem, no może to być ta, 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 ta taktyka. Sam jestem ciekaw, na kogo się zdecyduje tutaj Santos. Santos też jest znany z tego, że on trochę odpuszcza, po prostu to nie są jakieś mecze o rangę i tak dalej. Nawet to jest kwestia tego, że on pewnie nie chce się otworzyć, po prostu nie chce zagrać tym najmocniejszym składem, bo woli też mieć pewne karty schowane w talii po prostu przed tym kluczowym spotkaniem, tak? No właśnie, to wszystko dzisiaj. Dzięki za oglądanie, dzięki za słuchanie. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć!